Szczęść Boże, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie w niedzielę. I to w jaką niedzielę? W uroczystość Wniebowstąpienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Kochani, tradycyjnie w niedzielę mamy cykl czytań Ewangelii A, B i C. Na dole w opisie znajdują się linki do komentarza na rok A, rok B i rok C w Domu na Skale. My dzisiaj skupiamy się nad tym, co mówi nam liturgia, bo wszystkie trzy Ewangelie na poszczególne lata będą nam mówiły o wniebowstąpieniu Pana Jezusa. Chcę zwrócić Waszą uwagę na kilka drobnych szczegółów, które mają miejsce w momencie, kiedy Jezus zostaje wzięty do nieba. Znamy ten opis, jesteśmy w stanie sobie go wyobrazić. I dzisiaj Chrystus wstępujący do nieba, obiecuje nam to, co miało się spełnić po Jego wejściu do domu Ojca. Mianowicie obietnica zesłania Ducha Świętego. My trwamy w nowennie przed uroczystością. Przed nami już ostatnia prosta droga do uroczystości zesłania Ducha Świętego. I dzisiaj widzimy wstępującego Chrystusa, który ma nam posłać Ducha Świętego. Ale oprócz tego, moi drodzy, dzisiaj Jezus wstępujący daje mandat apostołom do głoszenia Królestwa Bożego, do odpuszczania i do chrzczenia, do odpuszczania grzechów i chrzczenia ludzi w imię Jezusa Chrystusa. Stają się świadkami. I my również jesteśmy dzisiaj zaproszeni do tego, byśmy byli świadkami Chrystusa zmartwychwstałego. Oto Pan wstępuje do nieba, ale po to, by zstąpił Duch Święty. I nade wszystko, moi drodzy, padną dzisiaj bardzo ważne słowa. Odchodzący Chrystus mówi: nie zostawię was sierotami. Nie zostawię was sierotami. Jestem z wami do końca świata. I my dzisiaj, po 2000 lat od tych wydarzeń, widzimy obecność Jezusa w Kościele, w sakramentach i w osobie Ducha Świętego, który zstępuje za każdym razem, kiedy Go prosimy i kiedy korzystamy z sakramentów. Nie jesteś sierotą. Bóg jest z tobą, droga siostro i drogi bracie. Bóg nikogo nie zostawia. To my porzucamy Boga.
A Bóg jest wierny nam i kiedy przyjdzie i kiedy da nam Ducha Prawdy, zrozumiemy, że nigdy nie byliśmy sami, tylko On był z nami do skończenia świata. Po drodze, moi drodzy, zmierzymy się z tajemnicą Bożego Ciała, czyli z najświętszym ciałem i krwią Pana Jezusa zostawioną nam w znakach ołtarza, w znakach sakramentalnych, w najświętszym sakramencie. Bóg zostawił nam pokarm, który daje siłę na życie wieczne. Jeżeli korzystasz z tego pokarmu, a wcześniej oczyszczasz się w sakramencie pokuty i pojednania i prosisz w imię Jezusa, by zstąpił na ciebie Duch Święty, nigdy nie poczujesz się sierotą. Więc dzisiaj wstępujący Chrystus do nieba to nie powód do smutku, ale powód do radości. Po pierwsze dlatego, że Jego zapewnienie o tym, że nie jesteśmy sierotami i nie jesteśmy sami, jest prawdziwe, a po drugie, już za chwilę ma zstąpić Duch Święty i objawić nam prawdę. Droga siostro i drogi bracie, życzę Ci, abyś, tak jak apostołowie, oczyma wyobraźni zobaczył Chrystusa, który wstępuje do domu Ojca tylko po to, ale tylko po to, żeby przygotować Ci mieszkanie w domu Ojca i tylko po to, aby dać Ci Ducha Świętego, byś nie czuł się osamotniony i porzucony przez najwyższego Boga. Kochani, życzę Wam dobrej niedzieli i trwajcie w modlitwie nowenną do Ducha Świętego, byśmy nie przegapili ani jednej łaski, którą Duch Święty nam przygotował, a która jest na wyciągnięcie ręki. Błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobrej niedzieli i do zobaczenia jutro. Szczęść Boże.